Ale do głowy mi nie przyszło, żeby kwestionować decyzję tej komisji nominacyjnej, dorobek tych ludzi, bo jak...
Ale nie przyszło panu prezydentowi do głowy, czy uważa pan, że pan prezydent nie ma takiego prawa?
Nie, nie mam takiego prawa, ale uznaj to za nieprzyzwoite. No. Słucham? No to samo.
Niepowoływanie sędziów?
No moim zdaniem to jest tak samo nadużycie uprawnień prezydenckich, ponieważ zgodnie z całą procedurą, zarówno są dwie, dwie dziedziny, gdzie prezydent występuje, czy trzy nawet, gdzie występuje bardziej jako notariusz. To jest, to są sędziowie, gdzie cała procedura jest opisana i tym ostatnim etapem jest prezydent z jego podpisem i uroczystość wręczenia, żeby nadać powagi i rangi urzędowi sędziowskiemu, który przecież wypełniają ci ludzie w imieniu Rzeczypospolitej. Drugie to są nominacje profesorskie. Tu już też za czasów prezydenta Dudy mieliśmy to odstępstwo, że nagle jakiś profesor się nie podoba. No, ja otrzymywałem listy też kandydatów, tych, tych nominatów profesorskich, przygotowane zresztą przez komisję pod kierunkiem wybitnego historyka Janusza Tazbira. I też niektórzy mi się bardziej podobali, niektórzy mniej, ale do głowy mi nie przyszło, żeby kwestionować decyzję tej komisji nominacyjnej, dorobek tych ludzi, bo jak...
Ale nie przyszło panu prezydentowi do głowy, czy uważa pan, że pan prezydent nie ma takiego prawa?
Nie, nie mam takiego prawa, ale uznaj to za nieprzyzwoite. No. Wie pan, no dlaczego ja? Ponieważ nie lubię tego gościa. No to nie dam profesora.
No bo wybrała pana większość Polaków i
Nie, nie, no ale...
Mandat społeczny jest wielki, to się nieustannie wraca jako argument.
Ale to jest żaden argument. To, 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 na tym Pole... Polacy wybierają prezydenta po to, żeby był bardziej arbitrem niż reprezentantem tej grupy wyborczej.